Portal W R C kropka P L.
Dzisiaj tuż przed czternastą na ulicy Bydgoskiej w Wągrowcu wybuchł pożar. W ogniu stanęły garaże znajdujące się tuż przy jednej z kamienic oraz składowisko drewna. Na miejsce skierowano dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej oraz zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Wągrowca. Sytuacja wyglądała groźnie. Z pierwszych informacji podanych przez mieszkańców wynikało, że w garażu mogą znajdować się butle z gazem oraz dwie osoby.
dziewięć dziewięć osiem trzynaście. Palą się dwa garaże, plus takie składowisko drewna. Nie, na razie nie. Tam jeszcze jest takie ryzyko, że w środku jest jakaś człowiek, wiesz? Ale potem ci powiem.
Strażacy sprawnie ugasili ogień. W garażu nie było żadnych osób. Sam pożar nie stanowił też zagrożenia dla mieszkańców kamienicy. W akcji udział wzięło trzynastu strażaków.
Na miejsce pożaru skierowano też patrol policji. Na chwilę obecną nie są znane przyczyny pożaru. Policja nie wyklucza, że ogień został zaprószony przez jednego z mieszkańców kamienicy. Mężczyzna ten został zatrzymany. Niestety, policjanci nie zdołali go przesłuchać, bowiem mężczyzna jest pijany. Został osadzony do czasu wytrzeźwienia. Szacowane są straty. Już wiadomo, że będzie to kilka tysięcy złotych. Postępowanie w tej sprawie prowadzi Komenda Powiatowa Policji w Wągrowcu.
Portal W R C kropka P L.